Cześć wszystkim, dziś będzie transportowo i wojowo, ale zanim dojdę do meritum, to polecam każdemu taką zabawkę. Deskorolkę elektryczną lub hulajnogę na trasy międzynarodowe, by sobie zwiedzać. Więc tak, belgijscy przewoźnicy walczą o przetrwanie, apel do rządu. A co na to rządy? No, opłaty dróg w górę, paliwo w górę i wszystko w górę. Miały być pod koniec roku, a są już teraz. Już za niedługo będą elektroniczne poradniki w razie kryzysu i W. A za kilka miesięcy będą papierowe. Będzie sobie nimi można podetrzeć cztery litery. Poza tym Radzio Zdradzio znowu straszy. No i według Radzia nasz sąsiad z obwodu królewieckiego do końca dekady, jak nie szybciej, zacznie robić BUM! Ale doradca NATO na to ma super sposób, wysyłając europejskich żołnierzyków do kraju U. I to muszą być oddziały wojowe, bo w planie jest, że zostaną zaatakowane przez kraj R. Ciekawe, czy wyślą tam tęczowych żołnierzyków, jak logo tej gazetki. Pozdrawiam, zdrowia i pokoju oraz miłego tygodnia pracy. Subuj i obserwuj, będzie się działo.